Dzień dobry wszystkim, z tej strony Warga, witam was w kolejnym odcinku M D M R, czyli tym razem znowu miniaturki dały mi raka.
Miniaturki dały mi raka. M D M R.
Witam, witam i o zdrowie pytam. Zdrowie jest najważniejsze, moi drodzy, pamiętajcie o tym. A dlaczego wspominam o zdrowiu? Dlatego, że jest to cykl charytatywny. Nie zapominajcie o tym, że miniaturki dały mi raka jest to cykl charytatywny, jest to cykl, w którym co tydzień z tych miniaturek, które oglądamy z AdSense, z zarobków, wysyłam pieniądze na Fundację Walki z Rakiem. Więc oprócz tego, że się śmiejemy, że wybuchamy śmiechem na temat tych niesamowitych miniaturek, to jeszcze możemy zrobić coś pożytecznego i, i to jest super, i to jest fajne. Dlatego lecimy z tematem, oto pięćdziesiąt najgorszych, najlepszych, znaczy no top pięćdziesiąt miniaturek na polskim YouTubie. Shellerini Restart featuring Gibbs Paluch Sarius. Gibbs Paluch Sarius? O, proszę, widzę, że tutaj kurwa grubo jakoś idzie, czyżby to była e, jakby już taki początek zapowiadanego tego Borkru. Co mamy tutaj ciekawego? W tej miniaturce przede wszystkim mamy pomarańczowe bloki, takie pomarańczowo-czerwone. Mamy
Taki znaczek jakiś on pokazuje.
w czapeczce, jest to bardzo hip-hopowa miniaturka. Hip-hopowcy w latach, pod koniec lat dziewięćdziesiątych, na początku roku dwa tysiące zajebywaliby się o taką miniaturkę właśnie. O takie właśnie okładki płyt, o takie okładki singli. Dokładnie tak, tak jakby całkowity oldschoolowy propsik. Kacper Bloński, Eluwina, producent Mike Johnson i Mergani. No co my tutaj mamy? Mamy tutaj Eluwina, wielki napis z tyłu. Mamy Kacpra, który stoi z pieskiem sobie w kurtce i we flaneli. Z tyłu dwóch gości, jeden w bluzie NASA, właściwie albo w kurtce NASA. Widzisz, ja też mam NASA. Ci, co mają NASA, mogą ssać kutasa. <laughs> Piątka. Tamten kolejny koleś jest też taki zły, napakowany i ma czerwone okulary. Czy jest tutaj coś rakowego? Jest ten Kasper trochę tak wycięty i podstawiony z przodu. Reszta jest taka jakby troszeczkę rozmyta i ten wielki napis z tyłu, ale mimo wszystko jest to całkiem dobra miniaturka, więc jakby spoko. Słuchajcie, długo nie musieliśmy czekać na coś kurwa absolutnie rakowego. Typowe problemy z rodzeństwem, dorastanie z rodzeństwem od
One, two, three, go!
One, two, three, go Polish. Mamy e, dwie dziewczyny, które e, tutaj się kochają, bo są no, z siostrami, wiadomo, pomalowane usta, jest komiksowo, jest ups, bang, a tu się szarpią za włosy.
O, szarpie jeszcze! Nie będzie chłopak szarpał już niedługo. <laughs> A mnie mąż, bo ja dopiero dam się temu, z którym się ożenię.
Tak, tam jest na pewno. Mamy dziwne, błękitne tło i e, różowo-fioletowe tło. Całkiem okej. Natomiast no jest tu
Rak, kurwa, jest to ewidentnie pozowany rak.
plus dwupodział, plus te komiksowe wstawki.
Rak.
Super fryzury w trzy minuty, back to school, Wersow! Pięć prostych fryzur, back to school, trzy minuty! Słuchajcie, jest tutaj prawda, prawda czasu, prawda ekranu. Mówi o pięciu fryzurach i jest pięć prostych fryzur. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. Chociaż jej koleżanka, czy też fryzjerka mogłaby być też jako ta szósta fryzura. Mamy budzik, wiadomo, że to są trzy minuty, więc potrzebny jest budzik do tego, żeby odmierzyć te trzy minuty. Mamy strzałkę, kurwa!
Że co? A że z tego się zmienia w to. To czemu nie ma strzałki, że z tego się zmienia w to, a z tego się zmienia w to, a z tego się zmienia w to? Dlaczego? No je, je, jest to rakowe jak e, większość e, miniaturek z ekipy Freeza. Pozdrawiam serdecznie. E, bardzo lubię chłopaków. E, bardzo świeży, fajny i dziewczyny świeży, fajny content mi tutaj dostarczają. Jak to wszystko... Pff, Czarnobyl, historia bez cenzury. I Wojtek Drewniak mówi, jak to wszystko... Pff, no co Wojtek, kurwa, nie bój się tego słowa, jak to wszystko pierdolnie. Jak to wszystko pierdolnie, Wojtek, to wszyscy będą wyglądali jak ty, łysi, z brodami, tylko będą mieli tatuaże wszędzie i będą się zabijali dzidami. Co my tutaj mamy na tej miniaturce? No mamy Wojtka, trzy kropki, mamy wybuch atomowy, który jest grzybem atomowym, ale w, taka trochę sepia z czarno-białym, taki czarno-biały, ale taki inny trochę czarno-biały. I jest to klasyczna miniaturka Wojtka, nic więcej. Żeby zrobić to zdjęcie, wydałem dziesięć tysięcy złotych. Słuchajcie, nie wierzę, że jest to miniaturka Freeza, no ku...
Kurwa, nie wierzę po prostu.
Mamy tutaj miniaturkę, gdzie... gdzie... No, jest Freeze, chyba.
No, no kurwa.
To być może to jest Freeze.
To jest Freeze, nie wiem.
Mamy y, Krosa, mamy z tyłu jakąś wieżę, wygląda jak wieża w, w, na Bytkowie. Mamy las, mamy łąkę, polanę. Ktoś tutaj jest z przodu. Nie jestem w stanie powiedzieć, kto to jest. Wygląda jak Napoleon, kurwa. Wygląda to jak czapka Napoleona, ale nie jestem pewien, co to jest. I jest to takie porządne zdjęcie. Kurwa, Freeze. Jestem w jebanym szoku, że zrobiłeś taką, kurwa, miniaturkę. Naprawdę propsik. No i Distream jakby nie zawodzi. Sprawdzamy najgorsze gadżety z Chin. Nowa seria. E, nowa seria w gwiazdkach oczywiście. Mamy tutaj niezadowolonego Chińczyka, który ma parasol na głowie, właściwie parasolo czapkę. Mamy strzałkę.
Jest dwupodział.
A ten Japończyk jeszcze, Chińczyk, kurwa, przepraszam, ma z tyłu jakieś tło, kurwa, jakby pływał w fancie albo w jakimś, kurwa, innym oranżadzie. I jeszcze tutaj metka, że nie wiadomo ile to kosztowało.
No kurwa.
No, Dis nie zawodzisz, nie zawodzisz. Kękę na blok, gość Grizzly, producent Sergiusz. No mamy tutaj Kękiego, który jest ubrany na różowo, pije różowego szejka, biało-różowo i nie boi się tego różowego koloru, bo wiadomo, że różowy to jest chłopiec. To jest chłopiec, to jest kolor mężczyzn, chłopców. Kiedyś tak było we Włoszech na pewno. Siedzi na rusztowaniu, w ogóle ta czcionka jest taki, to jest taki, taki wygaszony różowy, taki brudny różowy.
E, całkiem spoko.
Kękę jakby pokazuje tutaj w tej miniaturce, że on jest blisko klasy pracującej, klasy robotniczej, jest blisko ludzi. Bardzo populistyczne. No i tutaj mamy
Odbijamy mój kanał.
<laughs> Dominik Łupicki, kurwa, Dominik Łupicki w kurwę groźny, pomalował sobie, pomalował sobie, kurwa, farbkami. Tutaj coś jak amerykańscy futboliści albo jak Navy Seals, czy ktoś tam z tyłu jego ekipa, wszyscy ubrani w taki, kurwa, straszny sposób, jakiś czołg w tle. No
To jest rak jak chuj, ale jest to śmieszne.
jest to śmieszne, nie jest to takie na siłę, znaczy to jest od razu robione na śmiesznie, nie jest to robione, że może to będzie śmieszne, ale żeby to dzieciaki łyknęły, nie, nie, nie. <laughs> Jakby propsik. Przemyślenia niekrytego krytyka, pierwsza klasa dwa, no i jest niekrytyk.
Jestem niekrytym krytykiem wklejonym w woźnego. Gość, który robi miniaturki niekrytemu, kiedyś do mnie pisał i ja jakby popieram cały czas jego twórczość. Bardzo mi się podobają, jak łączysz niekrytego krytyka, jak łączysz Maćka z tymi różnymi postaciami. Wygląda to całkiem spoko. I tak jak mówię zawsze, nie jest to, nie jest to tak bardzo rakowe, jak niepokojące. Czarna Wołga, sezon drugi, epizod pierwszy, T D B. A, dużo osób się pyta, czemu w M D M R jest napisane S zero dwa E zero jeden, bo tak jest, bo to jest nomenklatura taka, sezon drugi, epizod pierwszy. I tak będzie teraz z M D M R-em. No i mamy tutaj Tedego, który mówi, no ale wrzuć jakąś kurwa fajną miniaturkę, ej, ziom! I odbija mu się tatuaż w okularze, jest wyszparowany tutaj, podbity na biało, czarne tło, bardziej się rzuca w oczy tutaj napis. Nie jest to rak, tylko profesjonalnie wykonana miniaturka. dziesięć osób, które kupiły coś przez internet, a potem tego żałowały, część piąta.
Ja lubię, jak coś jest częścią piątą, to w ogóle zawsze jest fajne.
Oczekiwania. Piękny syreni ogon, rzeczywistość, świńskie kopyta. No jest to planeta faktów, jak zwykle. Dziwne, dziwne, kurwa, że nie ma tutaj żadnej strzałki. Jestem zawiedziony brakiem strzałek, naprawdę. Uważam, że jest to potwarz dla mnie, że nie daliście, kurwa, żadnej strzałki tutaj. Tylko takie zdjęcia z netu. No. Mały człowiek w szkole, oczekiwania versus rzeczywistość. Mini Mike. No jest Mini Mike, który stoi sobie przy biurku i niby nauczyciel. Jaka jest najmniejsza bakteria na świecie? A Mini Mike, no co ja, kurwa, o to ci chodzi, z tego chcesz zażartować, skurwysynu. Pewnie tak tam nie ma, <laughs> ale mogłoby być, gdyby to był mój odcinek najprawdopodobniej. Jest dwupodział, Mini Mike jest troszeczkę też wyszparowany, bardziej jest ostry, tamten też jest wyszparowany, jest ostry, więc jest tutaj trochę raka, ale generalnie kartki Igni.
Motherfucker.
Igni! To oczywiście z Wiedźmina, producent Indep. No i rzeczywiście najprawdopodobniej kartki podszedł, zrobił Igni i zaczęły płonąć te wrota. Jest to bardzo ładna miniaturka, muszę przyznać, ale kartki nas do tego też przyzwyczaił, że on robi naprawdę ładne te miniaturki i one oddają klimat. W ogóle jest fajny ten dym, który tak przychodzi trochę w czerwień na tle tego nieba. Nie wiem, na ile tutaj jest Photoshopa, na ile jest jakichś rzeczy, ale w ogóle płonące rzeczy na tle jakby przyrody, nieba i tak dalej wyglądają bardzo spoko, więc super propsuję, super, bardzo mi się podoba ta miniaturka. Oceniam piosenki polskich youtuberów. Kasper Bloński, Yahoo Produkcja. O, nie mogę tego wytrzymać! Muszę pozować, pokazywać, jak słucham, nie mogę tego słuchać. O! No i co, mamy, że tutaj cringe niby i że Luwina jeszcze w ramce i ogień, czyli co ogień, ale cringe jednocześnie.
No to się kurwa zdecyduj.
Nie, skoro było w pierwszym na czasie przez tak długo, to chyba dobrze, prawda? No i nic poza tym, no taka sztucznie jakby zagrana miniaturka, bardzo rakowa pod to, żeby była rakowa, więc klasyka. Najlepsze hasła wyborcze dwa tysiące dziewiętnaście, masły kanał, hasła wyborcze X D, masny tutaj zamalowane, ale nie takie zwykłe X D, tylko zauważcie, że to jest takie X D jakby zrobione sprayem, że lekko ścieka z tego tam z góry troszeczkę, bo od tego zaczynaliśmy, od tamtej kreski i z dołu też troszeczkę ścieka, że masny X D ogląda te Hasła wyborcze i je komentuję. Słuchajcie, niedługo będą też, będzie Mariusz Wypierdala i komentował, ale spoty wyborcze to e, oczywiście sprawdzajcie kanał. Szkoła blacharstwa. Jak wyklepać błotnik? Cyk, fuch, B M W. Cyk.
Ryk, fuch, B M W.
Ile tu się dzieje, kurwa? Ile jest znaków zapytania? Jest sześć znaków zapytania.
What the fuck, Phantom?
Jak wyklepać błotnik? Siedem znaków zapytania. I szkoła druciarstwa, a tu szkoła blacharstwa. Bardzo dziwna sprawa, bardzo dziwna sprawa. Dziwna ta miniaturka. Jest taka zrobiona na zasadzie, kurwa, nie umiem za bardzo <laughs> robić miniaturek. Może poproszę mojego, nie wiem, tatę, który pamięta jeszcze osiemdziesiąty rok i właściwie dziewięćdziesiąty rok, kiedy się dopiero robił, kiedy się pisało rzecz taką czcionką. Straszne. Major Mateo featuring K B. Świat fantazji. Świat fantazji to jest świat, w którym jesteś w kulkach. Z tego co pamiętam, Szpaku miał też kurwa taką piosenkę, że w kulkach leżał. Eee, jest to jakiś chyba popularny motyw, aczkolwiek te kulki mają dosyć charakterystyczny, charakterystyczną, zimną kolorystykę. Zauważcie, że one są bardzo mocno wygaszone. Eee, ten świat fantazji akurat fajnie się wpisuje w koszulkę, więc kompozycja w kadrze jest tutaj bardzo dobra. Eee, wygląda to estetycznie ładnie, jeżeli chodzi o samą miniaturkę, spoko. Po co Cyberpunkowi dwa tysiące siedemdziesiąt siedem polski dubbing T V gry kropka P L. Po angielsku, po polsku, czyli tak wygląda po angielsku, a
A tak wklejony, kurwa, Żebrowski.
który ma, wygląda jakby miał gówno tutaj, taki pieprzyk z gówna <laughs> na, na policzku. Bardzo mu nie pasowałaby ta fryzura jako Keanu, czyli Johnny Silverhand, bo on będzie grał jego. Jest to T V gry, pe-, pewnie jest to celowy zabieg, żeby to tak brzydko wkleić, żeby to tutaj trafiło najprawdopodobniej. Pozdrawiam chłopaków, bardzo mi miło. Zawody w puszczaniu. Zawody w puszczaniu. Adam, kurwa. Zawody w puszczaniu bąków, poszukiwać czterysta dwanaście. I mamy Adama, kurwa, który zapozował tylko tak i dokleił sobie maskę przeciwgazową i kurwa tę statuetkę i, i ten smród, kurwa, tam w przestrzeni. No jest to, jest to bardzo adamowe, bardzo adamowe. O, patrzcie do kurwy nędzy, co tu się porobiło! Survival, oczekiwania versus rzeczywistość, a pod tym czego nie mówią żołnierze, zapytaj beczkę. Tutaj abstrahuję, tutaj zapytaj beczkę. No to jest crossover, na który wszyscy czekali, kurwa. Jest Robert, kurwa, z umazaną twarzą. Jest Czarek, który wygląda trochę jak z tego, kurwa, z Full Metal Jacket, bo to pewnie do tego jest nawiązanie. Jest i Masny, który tam krzyczy w okularach do gwałcenia. Są takie okulary do gwałcenia, pedofilskie okulary do gwałcenia. Miniaturka jest taka klasyczna abstra, czyli chłopaki w trójkę są wkomponowani, mimo że są z różnych kadrów wycięci. Wygląda to ok, aczkolwiek jest tego trochę najebane tutaj za bardzo. Natomiast no Gonciarz, kurwa, też żołnierski temat, bardzo dziwna sytuacja. Gonciarz, który wpierdala, i jest to polska armia, ewidentnie patrząc po ryjcach, albo rosyjska. Nie, no chyba polska. Gonciarz w tym hełmie, kurwa, i wpierdala, poszedł na stołówkę wojskową. A, jest Gonciarz taki patrzący się, a zjadłbym jeszcze kaszy, a to nie ma glutenu, proszę pani. No jest to śmieszne, jest to śmiesznie wklejona morda Goncia tutaj, więc ja jakby propsuję. Zwariowane laboratorium numer sto dwadzieścia jeden, żarówka w azocie pęknie. Adbuster, no i mamy Adbustera, który ma żarówkę I którą będzie wsadzał do azotu i ta żarówka...
Nie świeci, bo widzicie, że jest urwany kabelek, tylko Adbuster oszukuje tutaj i świeci tą żarówką jakimiś efektami specjalnymi.
Mamy tutaj strzałkę, wielką kurwa strzałkę i ogromną, ogromnego emoji, że się zastanawia to emoji, czy, czy...
To kurwa pierdolnie, czy pęknie, przepraszam, czy nie?
No nie wiem, nie wiem, Adbuster poszedł ostatnio w takie, w takie miniaturki, jakby dla niego propsik, bo trafia do na czasie, więc jakby super, Marek. Ursus C trzysta dwadzieścia pięć, naprawa kabaczki i dynie, o to to! Jarek Ogarek tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć, pozdrawiamy! Jarek, dlaczego nie ma strzałek, kurwa, na ostatnim były strzałki? A tutaj nie ma strzałek, Jarek, tylko kurwa jest ciągnik po prostu Ursus C trzysta dwadzieścia pięć, bardzo ładny zresztą, wygląda całkiem spoko. Jakby go w ogóle odmalować, chrom mu dodać, to w ogóle byłaby zajebista maszyna. Pomyśl o tym, pomyśl o tym.
Gdzie są strzałki, ja się pytam?
W każdym razie jest to bezstrzałkowa miniaturka i bardzo propsuję, bardzo. Ty mnie wczoraj pobiłeś? Wyjaśnijmy to dzisiaj, Meduza Official. <laughs> O Jezu, ja domyślam się, co to jest. To są kurwa takie pranki, ja pierdolę, to robili kurwa cztery lata temu tacy goście. Podchodzili do kogoś, ej, ty pobiłeś wczoraj mojego brata, kurwa? Takie koksy podchodziły.
Zajebać cię, kurwo?
I ludzie srali pod siebie, kurwa. Ja nie wiem, czy to jest dobre, kurwa, Meduza, stary. No dobra, ale wróćmy do samej miniaturki. Mamy tutaj strzałkę, mamy kurwa te hasło, mamy tutaj ucharakteryzowanego Meduzę, mamy dwupodział, mamy e, cenzurę na gościu, kurwa, żeby nie było widać, co to jest, że wiadomo, że to już jest dowcip, bo się Meduza uśmiecha, kurwa! Więc jest tu rak, jest tu mocny, mocny rak. Nigdy nie jest za późno na zabawki. dziesięć pomysłów D I Y na zabawki Disneya. Trum, trum. Słuchajcie, <laughs> powiem, wygląda tak. Mamy chudego i mamy gościa przebranego za chudego i ten gość przebrany za chudego wygląda, jakby miał zaraz wejść, kurwa, do jakiegoś filmu porno, ale tak sto procent. Za chwilę będzie, będzie sprawdzał, czy on tak naprawdę jest chudy, czy gruby. E, dwupodział, no jest tu rak, ale bardziej rak wynika z myślenia o tym, co się może stać złego po tej miniaturce. Dobra, przelecieliśmy wszystkie miniaturki, no jest tutaj paru kandydatów do, do raka. Było parę bardzo ładnych miniaturek, to muszę przyznać. No to chyba Diz znowu wygrał z tymi kurwa najgorszymi gadżetami z Chin. Tutaj jest wszystko kurwa w jednym opakowaniu, jest i kurwa czerniak, i białaczka, i kurwa leukemia, leukemia to jest białaczka, i kurwa mięśniak jakiś, no wszystko jest tutaj totalnie rakowe. Dobrze, słuchajcie moi drodzy, widzimy się za tydzień oczywiście w cyklu M D M R, tym razem będą memy dały mi radochę, jak co dwa tygodnie, a co dwa tygodnie miniaturki dały mi raka, niedziela godzina osiemnastka, osiemnastka, cztery, osiem, nie, nie, nie zrobię wam tego. Trzymajcie się, na razie.
Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trendy, to jest teraz w modzie.